Let it snow, let it snow, let it snow.
Hej, witam Was w drugim vlogmasie. Dzisiaj jest już 9 grudnia, jest 17, ja przed chwilą wróciłam do domu. Dosyć późno, ale to dlatego, że byłam na wycieczce. Byliśmy na lodowisku, ale nic dla Was nie nagrywałam, bo nie było czasu. Więc stwierdziłam, że odezwę się do Was po powrocie z wycieczki. Zaczęliśmy weekend. Ja spędzę go znowu u mojej siostry, ale tym razem u drugiej, która mieszka teraz w Opolu. I za jakąś godzinę będę do niej jechała, także muszę się spakować. Mamy sporo planów na ten weekend, dlatego ten vlogmas też będzie się składał właśnie z 3 dni, więc ja już muszę się pakować, bo mam mało czasu, ale najpierw może chodźmy zobaczyć, co dzisiaj jest w kalendarzach adwentowych. I najpierw otworzę sobie ten z Kinder. Dzisiaj mamy taką mini czekoladkę Kinder. Teraz ten ze zdrową żywnością. Tutaj mam dziewiątkę. Myślę, że to jest jakiś kosmetyk, tak czuję. Tutaj jak to dotykam, ale sprawdźmy. Miałam rację, jest to tym razem kosmetyk, taki dezodorant. W ogóle myślałam na początku, że to jest pomadka. Muszę gdzieś jeszcze zmieścić ten kalendarz, bo chcę go wziąć. I z tamtego drugiego też. Jestem już na miejscu i jak widzicie, moja siostra też ma już udekorowane mieszkanie na święta. Zaraz idziemy na małe zakupy spożywcze, żeby kupić składniki na jutro na śniadanie, bo mam w planach zrobić owsiankę, a potem będziemy piekły pierniki, więc jak widzicie, będzie to taki dosyć już świąteczny weekend. Mamy jeszcze trochę planów na jutro, mam nadzieję, że wszystko się uda. Musiałam się przebrać, bo jest tutaj strasznie gorąco. Z tyłu, nie wiem czy słyszycie, ale leci świąteczna muzyka. I teraz zabieramy się za pierniczki. Ja w ogóle nigdy nie piekłam pierników.
Jest właśnie 22, a my idziemy do sklepu, bo nam zabrakło mąki. Jesteśmy uratowane, mamy mąkę. Oprócz tego, patrzcie, co jeszcze sobie kupiłam. Szukałam tego i w końcu znalazłam, udało mi się kupić. A my teraz dalej robimy ciastka. O, jest po 22. Ja już jestem zmęczona, w ogóle zrobiłam dzisiaj ponad 20 tysięcy kroków. Nie wiem, czy uda nam się ozdobić dzisiaj te pierniki, bo tak jak wam już mówiłam, jest dosyć późno, a one się jeszcze muszą piec. My dalej pieczemy ciastka, jest już po 23. Będziemy je jednak ozdabiać jutro, bo jest już dosyć późno. Także ja odezwę się do Was jutro.
The time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can hear Santa driving the sleigh.
Hej, witam Was w sobotę 10 grudnia. Ogólnie to przepraszam Was za oświetlenie, ale dzisiaj jest taki ciemny, ponury dzień. Także no na to nic nie poradzę, a lampy ze sobą nie wzięłam. Teraz jest wpół do dwunastej, ja wstałam jakoś koło 9. Zrobiłam sobie śniadanie i za niedługo będziemy jechać na już takie świąteczne zakupy. Muszę kupić parę prezentów. Jeszcze chcę zobaczyć, co takiego ciekawego jest w sklepach. Pierwszy raz w tym roku będę też jadła drwala. Chyba 2 lata temu jadłam. I oczywiście na lodowisko jedziemy. Ja bardzo lubię jeździć na łyżwach. Może nie jestem w tym jakoś najlepsza, ale jakoś potrafię jeździć. I teraz otworzymy kalendarze adwentowe. Wzięłam ze sobą ten Kinder i te dwa opakowania z tego kalendarza Pameli Reif. A tutaj jest kalendarz mojej siostry, więc zaraz go razem otworzymy.
It's been a few years now, and this cold town's not quite the same.
Gdzieś taki proteinowy wafelek kawowo-orzechowy może być dobry, chociaż ja tak średnio lubię jakieś wafelki o smaku kawy, ale później sobie go spróbuję.
Siedzimy teraz w Costa Coffee, bo ostatnio widziałam, że mają takie różne fajne świąteczne kawy, herbaty. Ja sobie właśnie wzięłam piernikową latę, a później idziemy dalej na zakupy. Chciałam sobie obejrzeć, co nowego w sklepach. I musimy jeszcze kupić jakieś prezenty, bo już za 2 tygodnie święta. Wy jak to oglądacie, to oczywiście trochę mniej. To jest pyszne. Szukam nauszników, nie wiem, gdzie mogę je znaleźć, widziałam tylko w internecie. Chciałam mieć dzisiaj na lodowisko. Hej, witam Was ponownie. My właśnie wróciliśmy do mieszkania, ale tylko na chwilę, bo zaraz idziemy na lodowisko. I chciałam Wam teraz pokazać, co sobie kupiłam. Nie jest tego zbyt dużo. Także ja kupiłam sobie takie rękawiczki, bo w ogóle zapomniałam z domu i potrzebuję na lodowisko. Udało mi się znaleźć nauszniki, niestety nie było nigdzie białych, więc wzięłam sobie takie czarne. Kupiłam też sobie taką świeczkę o zapachu gorącej czekolady, taki błyszczyk. I ostatnią rzeczą, którą sobie kupiłam, jest taki sweter różowy. I właśnie zauważyłam, że teraz w sklepach jest dosyć dużo takich różowych i niebieskich rzeczy. A ja teraz idę się przebrać na lodowisko, bo niedługo będziemy jechać, żeby zdążyć, bo może być dosyć długa kolejka. Jesteśmy już po łyżwach, mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać. Szczerze mogłabym jeszcze pojeździć trochę. Raz się przewróciłam, ale nic mi się nie stało na szczęście. A teraz idziemy na jarmark.
Hej, witam Was w niedzielę, jest już 11. Ja wczoraj się do Was nie odzywałam, bo wróciliśmy dosyć późno i szłam spać jakoś koło pierwszej. A teraz piję sobie herbatę, no a za oknem pada śnieg wreszcie. Za niedługo przyjadą po mnie moi rodzice, razem z nimi też pojadę na zakupy znowu. No i dzisiaj już wracam do domu, bo jutro trzeba iść do szkoły. Mam też kartkówkę historii i teraźniejszości, więc będę musiała się uczyć. Tak w sumie wyglądają plany na dzisiaj. Jeszcze może uda mi się ozdobić kilka ciastek, bo nie zdążyłyśmy jeszcze tego zrobić. Ja już jestem w domu, jest wpół do dziesiątej i uczę się na jutro na kartkówkę. Próbuję coś zapamiętać, ale jakoś średnio mi to idzie. Na dworze napadał śnieg, mam zasypane okna i jeszcze dzisiaj z rodzicami byłam na takich małych zakupach przedświątecznych i bardzo się cieszę, że kupiłam wczoraj ten sweter, bo dzisiaj już go nie było. Mi się go jeszcze udało kupić, więc dzisiaj był taki kolejny zakupowy dzień. No a ja już będę chyba kończyła tego vloga, bo jeszcze muszę coś tutaj poczytać. Mam nadzieję, że drugi vlogmas Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Today, snowflakes falling.